Odkryj Mieszko Klejnoty. Czekoladowe pralinki, którym nie można się oprzeć. Skosztuj. Po prostu bajka. Mieszko Klejnoty. Poczuj się bajecznie. I podziel się z innymi, jeśli zdołasz.
Ktoś mnie pokochał, niech wszyscy ludzie wiedzą to. Ktoś mnie pokochał na dobre i na złe. La, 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 la. Wszystko mi mówi, że mnie ktoś pokochał.
Tymbark. Kochaj życie.
Jeszcze tu jesteście? Musicie się wynieść. Co zrobimy?
Trzeba w końcu mieć własny kąt.
Prosiłeś o mieszkanie po przystępnej cenie.
Świetna okazja, stary, piękny dom i do tego niedrogo.
Coś tu nie gra.
Kilka drobnych napraw i wreszcie można poczuć ciepło domowego ogniska.
Trochę pracy, wyobraźni i wszystko się ułoży. Fajnie będzie zreperować wszystko samemu.
Chyba ktoś tu dał się nabrać.
Mały problem w kuchni. Nic takiego.
Tom Hanks w filmie Skarbonka. Dzisiaj o 21:50.
Przedstawię sprawę. Wygląda na to, że terroryści porwali paru wiodących biochemików i zmuszają ich do wyprodukowania zabójczej broni bakteriologicznej. Przy niej Ebola to szczeniak. Powiem wprost, trzeba zneutralizować stację i odzyskać broń, nim zostanie użyta. Ta bakteria jest zabójcza. Jeśli wpadnie w niewłaściwe ręce, zginą miliony, miliardy ludzi. Dokładnie. Ulokujemy kanister z tym świństwem na dnie Morza Azorskiego. Zagrozimy, że zdetonujemy, a jeśli dadzą nam czego chcemy, dostaną mapę. Jaki efekt ma to na ludzi? Nie ma sposobu na to, aby to stwierdzić. Co wy wyprawiacie? Wypuśćcie go! Czas posłużyć się innym obiektem doświadczalnym. Komandorze, wróg wystrzelił pocisk. Cel miasto Nowy Jork. Zadanie namierzyć i zniszczyć. Rozumiem, admirale.
Thriller Błyskawiczny atak w drugi dzień świąt o 22:40.